Bo tam e, zjawiła się duża grupa e, policjantów.
Patrzcie to, zatrzymanie Romanowskiego, telewizja Republika, jest policja, a jak jest policja,
Do rozmowy z panem posłem jeszcze wrócimy.
Mieścimy się, proszę pana, nie mieścimy się, jak pan
to jest Michał.
No ale jeżeli pan mnie przepycha, twierdząc, że pan
nie
Nikt ciebie nie przepycha, Michał, <laughs> tylko ty się pchasz na tych policjantów, jak głupi.
realizuje czynności, no to jakaś podstawa tego musi być. No to słucham, jakie czynności pan realizuje w tym momencie?
Daj im spokój.
Ale jakie czynności pan teraz realizuje? Stanie pod drzwiami? Jakie czynności pan realizuje?
Takie, żebyś przestał pchać się na te drzwi. Patrzcie, dzwoni, wchodzi na plecy policjantowi. Dał im pracować i, <laughs> i zostawił ich w spokoju.
Ponieważ umówiłem się w gości z osobą, która tutaj mieszka.
Podziwiam tych policjantów, <laughs> że dają radę z tym Michałem.
Dlaczego? Nie jestem arogancki, ja się...
To przejdzie pan sobie.
Jesteś arogancki, Michał.
Nie przeszkadza pan policjantom podczas
Na terenie...
<laughs> I zachowujesz się jak cham, prostak.
interwencji. Przeszkadza pan, przeszkadza pan w interwencji. Nie rozumie pan tego? Normalna osoba kulturalna to może zrozumieć i odsunie się na metr, dwa i nie będzie przeszkadzała.
Normalna tak, kulturalna też, ale Michał ani nie jest normalny, <laughs> ani
Przesunąłem się już na metr od drzwi.
Bardzo dobrze, to pan nie przeszkadza teraz, dobrze?
nie jest kulturalny. Michał to wariat.
Dobrze?
Ale chcę zapukać do mieszkania, w którym umówiłem się z lokatorem tego mieszkania.
Nie przeszkadza pan w interwencji. To za chwilę w momencie,
Bo wiem, że ta osoba
Tak, co tam obowiązki
w tym momencie my
jest na miejscu w środku, a pan mi
policji, jak Michał chce zapukać?
przeprowadzamy interwencję.
utrudnia dostęp do tej osoby.
To ty utrudniasz pracę tym policjantom.
Tak, bo mam interwencję, w związku z tym będę panu interwencję. Proszę się, tak jak pan tutaj stoi, niech pan nie przeszkadza, dobrze?
<laughs> Michał, to mi się znowu wszystko pomieszało.
No to stoję w tym miejscu. Sto, stoję w tym miejscu, ale nie rozumiem pana, bo pan w tym momencie wypycha, napiera na mnie, twierdząc, że
Patrzcie, mówi, że stoi, a pcha się policjantowi na plecy. No zobaczcie, wchodzi mu na plecy, dzwoni, dzwoni pod sto jeden. <laughs> Michał, zostaw policjantów.
nie utrudniam czynności, chcę dostać się do mieszkania, w którym jest
Pozwól im pracować.
A ja panu mówię, że teraz przeprowadzamy interwencję i teraz pan się tam nie
poseł na Sejm Rzeczpospolitej, z którym się umówiłem. Proszę na mnie nie krzyczeć.
Proszę nie krzyczeć na Michałka.
dostanie, dobrze? Jak pan nie rozumie, ile razy można panu tłumaczyć?
<laughs> Proszę nie krzyczeć na niego.
Ile razy można panu mówić, że pan utrudnia
Proszę krzyczeć to pan sobie do kolegów z Kremla może. Co pan robi?
Z Kremla? A to nie Niemcy są?
Co pan robi?
<laughs> Michał, musisz się trzymać narracji Republiki.
Co panowie robią?
Ale nieładnie tak do policji, nieładnie, no zachowujesz się jak burak.
No, państwo widzą w tym momencie pięciu panów silnych wepchało dziennikarza telewizji Republika, który chciał się dostać.
Nie obrażając tego warzywa, bo bardzo zdrowe. A Michał niezdrowy. Michał toksyczny.
Nie przeszkadzam, chciałem porozmawiać z mieszkańcem. O!
Przeszkadzasz, ale o, zaczyna się.
Proszę państwa, właśnie, właśnie widzimy teraz, kto jest dowodzącym, kto jest dowodzo, kto jest dowodzącym, kto wydał rozkazy, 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 nazwisko, nazwisko.
Kto jest dowodzącym? Tak, meldować się do Michała. Nazwiska tak, szybciutko Michałowi mówić.
Chodź.
<laughs> Czyje to rozkazy?
Widzą teraz pokaz, pokaz siły bodnarowców, który ma miejsce w tym momencie.
Zdyszał się Michał.
Sytuacja niebywała, naprawdę, która...
<laughs> Ile go to kosztuje?
Ostatnią rzeczą chciałem poinformować o tym, że bardzo dużo śladu węglowego pozostawił samochód.
Tak, a na koniec Witek naskarżył policji, że A B W zostawia ślad węglowy.
Dobra, było to na żywo, już odpuszczaj.
Ale to już poszło na żywo, Witek odpuszczaj, Romanowskiego zabrali.
Jak pan nie widział? Człowiek mnie złapał, wsadził pod rękę, pan tego nie widział?
A Michał dalej męczy policjantów i dalej kłamie. <laughs> Republika, Szambo, pozdrawiam.